Cześć, witajcie w kolejnym, czyli drugim odcinku z naszej serii Zagrajmy w Symulator Farmy 2011. Jak widzicie, już skombinowałem, czy jak się to tam mówi, nie znam się. Skombinowałem całe pole. Teraz już jest godzina 21 w tym. O, latarkę można sobie nawet zasiedzieć, miło. Tak, tu jest nasz kombajn. I gdzieś tam jest nasza ciężarówka, tylko gdzie? Tu nie ma, tu nie ma. Ona gdzieś tu była chyba, za kombajnem. Tak mi się wydaje, tak, tam jest. Biegniemy, biegniemy. I jedziemy teraz. I tak, pomyliło mi się, to nie jest pszenica, tylko to jest jęczmień. A więc tak, jeśli chodzi o jęczmień, to jęczmień najdroższy jest w browarze, tak? Browar, tak. Jęczmień, browar. A browar jest, za chwilę zobaczę. O, lak jakiś. Sorry za to cięcie, ale nagrywam frapsem, a jak zniżyłem... O, ale laguje. Ściny mam jakieś, dobra. Jak zniżyłem, bo chciałem zobaczyć, gdzie jest browar, bo musimy sprzedać jęczmień, to mi się wzięło i przestał mi nagrywać, ale dobra. Dobra, czekajcie. Ale słabe światło to ma. Do dupy. Dobra, będziemy jechać tak na ślepo prawie. Browar jest tutaj, na samym dole jest takie coś, także daleko nie mamy. O, lol, ale co on tak ścina? To nie fajnie. Fajnie, że on tak ścina. Okej, tu jest gdzieś droga. Mam drogę, gówno widać tak naprawdę. No lol! Ale mi laguje. To nie jest fajne wcale. I browar jest gdzieś tutaj, powinien być, tak? Tak, tam jest literka I, także gdzieś tu się powinno to wyładować. To jest chyba jęczmień. Tak mi się wydaje. I tu można, tu jest. Się go wyładowywuje. Okej. Czekajcie. O. Literka Q. To z tyłu nam się też bierze. Ta przyczepa z tyłu. Mieliśmy doczepioną przyczepę. Czekajcie, bo ja nic nie widzę. Nie mamy tej przyczepy. Lol. Lolo, czepiła nam się już przyczepa. Musimy po nią wrócić, bo tam też był jęczmień.
Chyba. Tak, tam też był jęczmień. Czekajcie, bo ja nic nie widzę na dole, to mi tak ścina trochę to. Nie jest fajnie. Tam jest nasz kombajn. Sorry, że jest noc, ale no serio. Gdzie jest nasza przyczepa? Jest nasza przyczepa. Odczepiła się, patrzcie. A tam też mamy trochę ziarna. Jak widzicie. Zagapiłem się i nawet nie zauważyłem. Można to jakoś zmienić tak naprawdę tą. No, zaczep się. Czekajcie. A, znowu za daleko. Okej, mamy podpięte. Wykręcamy w tamtą stronę. To zasuwa jak nie wiem co. Mamy przyczepę, mamy. 5% ziarna. Nam się wysypuje to ziarno, jak tak szybko jedziemy, czy mi się tylko wydaje? Zobacz na filmiku. Mogę, ale chyba nie mogę. Dobra, zmienimy sobie na tą kamerę, żeby było tak realistycznie. Tu mamy browar, ok. Teraz tutaj, żebyśmy widzieli, jak tam nasza przyczepa jest. Tak, jedna. Tu już nie mamy, tak, tylko z tyłu mamy. Zniża się, zniża się, zniża, okej. O, jakby to wycofały, bo ta przyczepa z tyłu nie chce z nami współpracować. Czekajcie, bo ja tu nic nie widzę, nic nie widzę, nic, kompletnie nic. Wiecie co? Może ja sobie tu poczekam, aż będzie... Tu jest droga, lol. Byśmy tu nie spowodowali wypadku. Tu jest noc, a ja poczekam sobie tutaj, aż będzie dzień i jak będzie dzień, to się zobaczymy. Bo tak w nocy jest niefajnie się nagrywa. No, a więc czekamy. Okej, już jest 6:30. My jesteśmy cały czas pod browarem. Wsiadam do naszej ciężarówki, tutaj samochody widzę, że jakoś dają radę przejeżdżać, a więc spoko. Zmieniamy kamerkę i nic nam nie jedzie. Zobaczymy, żeby nie spowodować wypadku. Przed nami nic, przed nami też na razie tutaj nic. Jedziemy, za chwilę będziemy wyprzedzać, no i spoko.
Mamy 65 tysięcy, to jest naprawdę sporo. To się nie spodziewałem, tak patrz, no myślę, że bo na początku myślałem, że serio będzie trzeba tu dużo, dużo grać, żeby na serio wziąć i jakąś kasę tutaj zarobić, a tu po jednym polu jest wszystko ok. Dowiedziałem się, że w grze da się zbierać butelki i one chyba coś dają, bo są miejsca takie jak kościoły, jakieś zamki, coś w tym stylu. Jakieś takie stare, zabytkowe rzeczy i tam zawsze możemy znaleźć jakąś butelkę, która daje nam chyba reputację i chyba tyle. No i tak naprawdę wiem, że gdzieś jest jeszcze jedno pole, tak jakby, które chyba jest, nie wiem, czy to losowe jest, czy coś, ale u kogoś tam na filmiku oglądałem, że miał po prostu, tutaj sobie zaparkujemy, że miał jeszcze jedno pole do skombinowania. Chętnie bym sobie wziął i jeszcze trochę zarobił kasy, także wiecie. A tak to by wypadałoby już wziąć i zasiać coś nowego. Znalazłem filmik, jak ktoś siał rzepak, także ja chyba też zasieję, bo na razie sam nie jestem w stanie tutaj zrobić coś, żeby jakoś to wyglądało. Na razie weźmiemy i chyba sobie pojedziemy po tego kombajna. Nie wiem, czy da się coś zrobić. Jeśli ktoś by mnie oglądał i by wiedział, czy da się zrobić coś z tym co tutaj, co mamy. Nie wiem. Ale dobra, wsiadamy do kombajnu i jedziemy do domu. I ja zrobię chyba tu cięcie, bo nie wiem, czy opłaca wam się oglądać, jak ja tu jadę tylko, a więc cięcie. I teraz tak jadąc właśnie zauważyłem, że my mamy jeszcze trochę jęczmienia w naszym jakby baku tutaj w tym, ale to za chwilę się tym zajmiemy. A tutaj na mapce widzicie, że mam otwartą, jest stok jakby górski. Możemy tutaj nic chyba nie ma w środku. Tutaj możemy wejść w to i tada, znajdujemy się <clears throat> na górze. Możemy stąd zejść tym samym sposobem. Tylko że tu gdzieś właśnie butelka jest. Nie wiem, może gdzieś jeszcze jest butelka, także szukamy. <clears throat> Sorry, ale mi chrypkę złapałem. Jak zwykle. O, ale fajne, patrzcie. Tym da się kierować? Nie. Nie da się. Ale na naszą farmę jest ten widok, to fajnie, super. Okej, co tu jeszcze? Tu mamy to samo. Aha, na każde inne miejsce mamy. Możemy sobie zobaczyć stąd. Tu co jest?
Fajne, tutaj jest, to jest browar. Następnie mamy co? A celuję się do góry, a patrzę na coś innego. O, wejdź w to. Młyn. Tak, to jest chyba młyn. Chyba wodny. Czy coś takiego. To widać, że jest młyn wodny. Młyn wodny. Ale dobra. Mamy jedną butelkę i nie wiem, zyskaliśmy tą reputację czy coś. Dobra. Tak czy inaczej wchodzimy do naszego kombajna znowu. I mamy jęczmień tutaj jeszcze, tak. O, czy mi się by teraz chciało jechać i to zładować? Dobra. Wezmę, odczepię jedną przyczepę. Wyładuję to jeszcze do tego, pojadę do browara i zobaczymy się za chwilę. Dobra, jestem już, zawiozłem te rzeczy, co miałem zawieźć. I mam aktualnie 75 tysięcy. Wcześniej miałem 65, także zyskałem 10 tysięcy, jest spoko. Teraz tak, musimy sobie pole zaorać, z tego co wiem, chyba. Oglądałem na filmiku, to się gościu brał i to niebieskie. Dobra, się podnosi, spoko. I dobra, wybierzmy sobie pole. Na rzepak, tak, rzepak. Żeby nie stracić, to weźmy sobie może na razie, dobra, to najmniejsze. Żeby nie było. Zobaczymy, jak nam wyjdzie tak naprawdę ta pierwsza uprawa. A więc tak, to B, tak jak w tym się, nie, J się wciskało, tak. Czekajcie. Siema, witajcie, sorry za to cięcie, ale przyszedł tato wcześniej z dworu, z pracy wrócił, no i wiecie, jak w kuchni by coś tam robił, to wszystko było słychać na filmie i byłoby do dupy wszystko. A tak to jest następny dzień, bo jeszcze później nie miałem czasu, robiłem coś tam na dworze, później musiałem się trochę do szkoły przygotować, bo nagrywałem tamten odcinek w czwartej, tę pierwszą część tego drugiego odcinka, a dzisiaj jest piątek, przygotowałem do szkoły i tak dalej, bo się szło, no i wróciłem właśnie ze szkoły i możemy nagranie swoje wziąć i kontynuować. Trochę przyciszę to. Okej. J, nie, B, nie, K, nie, Q, nie, E, nie. 1. LOL. Którym się tu brało, bierze i... I, R, R, którym się to brało? Czekajcie, czekajcie. <laughs> Zaraz wracam. Dobra, już się dowiedziałem wszystko. I to jest nie oranie, tylko to jest kultywacja, czyli jakby przygotowanie ziemi chyba, żeby na niej coś zasiać. I tak. Tą maszynę opuszczamy literą V i normalnie jedziemy. Zrobimy kamerę.
O, widzicie? Zmienia się kamera. Bo tutaj chyba też nie wolno jechać za szybko. Tu trzeba jechać jedynką. Czyli jedynkę wciskamy i jedziemy. Ja sobie tutaj rządek zrobię i później będzie cięcie, bo nie chcę, żebyście oglądali w kółko, jak ja to robię, ponieważ wydawałoby mi się to, że trochę będzie was nudzić. Tak, niektórzy powiedzą, że czemu nie nagrywam tak, bo tak będzie lepiej. Nie nagrywam, tylko nie sieję tak, nie sieję, tylko nie biorę tak, bo to będzie niby lepiej, ale tak tu teraz realistycznie, także to jest fajnie. Bo fajniej, bo realistycznie jest i tak dalej. No, czyli zrobimy takie okrążenie i jedno. I myślę, że zrobię cięcie, kiedy to zrobię, będziemy siać. No, a więc doszliśmy prawie do końca, a więc cięcie. Teraz jeszcze tak szybko dodam, że się pomyliłem i na dwójce też możemy właśnie orać, czy tam tą kultywację brać, tylko że jak sami widzicie, na dwójce strasznie jest ciężko tutaj to jakoś prowadzić, także ja chyba to będę dokończał cały czas na tej jedynce. No, a więc no, czekajcie, aż to zrobię. No i witajcie po cięciu. Ja już wziąłem i tą całą ziemię przygotowałem do uprawy, ale jak zwykle ktoś mi przeszkodził i musiałem wyjść z gry i wszedłem teraz. Bierzemy ciągnik i teraz będziemy potrzebowali siewnika. Tak, siewnika. To jest siewnik, to jest właśnie to zielone. I teraz będziemy musieli wykorzystać siewnik, Q, pobierzemy, podłączamy i literą O wybieramy, jakie ziarno chcemy. I nie to chciałem wcisnąć. I teraz patrzymy rzepak. Rzepak jest najdroższy, jak na razie widzę, dlatego chyba rzepak sobie weźmiemy i zasiejemy, bo w młynie można go za 6000 sprzedać. No więc bierzemy rzepak. Rzepak to jest właśnie to, tu w prawym ekranie, po prawej stronie ekranu widzicie ziarno, można sobie tutaj wziąć i załadować. Podjeżdżamy, wystarczy tu gdzieś podjechać, klikamy R, tak? O, i widzicie, nam się wszystko ładnie ładuje <clears throat> tutaj na tym pasku. I teraz też wam pokażę chwilę mojego siania, a potem dokończę sobie wszystko sam. Nie tu, nie w tą stronę. Tam.
Włączymy tą kamerę realistyczną i jedziemy. Tu jest początek pola. Myślę, że wygodniej mi trochę będzie z tego brać. I teraz tak, literą V włączamy to i jedziemy, nie, tak, jedziemy i siejemy. Tu jeśli chodzi o sianie, to chyba tu nie ma ograniczenia prędkości. Bynajmniej chyba, zaraz zobaczymy. Nie, ale jest chyba. Na dwójce trzeba jechać, albo na jedynce, na jedynce. Zresztą zobaczymy. Nie, jedziemy na dwójce, jest spoko, oprócz tego, że mi mrugają te ikony, nie. Trzeba jechać na jedynce, bo na dwójce po chwili robi się za szybko. Więc zrobimy sobie tam jeszcze jedno koło. Oj, tam moja sztuka jazdy. Dobra, jedziemy tutaj bardziej po boku, żeby wszystko dobrze zaświeciło. Nie tak szybko, no fuck. Zagapiłem się, zapomniałem. Jedynka i jedziemy. Dojdziemy do tego końca i robię cięcie i sieję już bez nagrywania. Także jest spoko. Nareszcie mam spokój. Jest ok. No, a więc robię cięcie. No, to cześć. Dobra, ja już skończyłem siać, jak widzicie. Tutaj nawet wam za chwilkę pokażę. O, tu już po bokach, jak widać, o czekajcie, wezmę to podniosę. Tu jak widzicie już mi zaczyna róść rzepak, ale żeby to wszystko <clears throat> lepiej, fajnie <clears throat> poszło, to weźmiemy i ponawozimy to. Jeśli chodzi o nawóz, to bierzemy kolejną maszynę, tym razem będzie to, jak widzicie, o, i tak, to tym się ora i to w tym się można powiększać i robić pola, a to jest właśnie tym się nawozi. Czekajcie, jak to się nazywało? Nie pamiętam. Nie znam się. Bierzemy i tym razem podjeżdżamy tutaj do nawozu. I tak samo podjeżdżamy, klikamy literę O, R, nie, E. I widać, jak widać, napełnia nam się nawóz. Teraz chwilkę poczekamy, żeby się nam wzięło, napełniło do końca. Dobra. Czekajcie, bo się zaklinowałem. Lol. Dobra. Już. I tak. Jedziemy. Światło. Bo jest noc, 20. Teraz 21 godzina.
Jakoś szybko teraz czas przyspieszył. No cóż, dobra. I nawozimy. Jeśli chodzi o nawożenie, to tak samo wciskamy klawisz F, V, nie F, V. I tu jeśli już chodzi o nawożenie, to możemy... Nie, tak. Nie, ja nie nawożę, czekajcie. To się brało tak i B. Tak, sorry. Opuszcza się V i B, włącza się jakby ten rozpryskiwanie i jedziemy. Jeśli chodzi o koszty, to już na prędkość nie zwracamy uwagi. Możemy jechać, ile nam się tam podoba. Ok. Jeśli chodzi o koszty nawozu i tak naprawdę nasion, to one są naprawdę niewielkie, ponieważ jak widzicie, cały czas mam 75 tysięcy. Jeśli chodzi o tysiące, to mam lol, ścina, nic nie zabrało. Ale mam FPS-ów, lol. 16 FPS-ów. Wcześniej miałem 40. Dobra, włączamy i jedziemy z powrotem. Tu mogę trochę odjechać. Jeśli chodzi o to, o nawożenie, to będzie dość szybko to wszystko nam szło. I mi laguje, dlatego dokończę to już poza nagrywaniem i się zobaczymy, jak już skończę. No i jak widzicie, skończyłem już całe tutaj pole. Jest wzięte i ponawożone, wszystko ładnie rośnie. Tutaj są już tam początek. Wszystko już tutaj zaczyna kiełkować, że tak powiem, po prostu róść i tak dalej. No, ale my będziemy już chyba kończyć ten odcinek, nie wiem, on będzie też trwał z jakieś 13 minut, strzelam, nie wiem. Odłożymy sobie gdzieś tutaj to. Traktor sobie zaparkujemy na razie byle gdzie, czyli tutaj. Jakoś tak, żeby było normalnie. Gasimy światło, dobrze. Także ten odcinek pełen różnych przerw i tak dalej. Każdym tu przeszkadza, on był nagrywany przez 2 dni, ponieważ jedną część nagrałem w jednym dniu, drugą w drugim. Ale myślę, że to jakoś fajnie wyjdzie tutaj. Jesteśmy się, kończymy. No, a więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Myślę, że odcinek się spodobał. No i cześć.